Ten kraj nie zaszczepił nikogo. Powód? Nie chcieli Astry. Haiti to jedyny kraj na półkuli zachodniej, który nie rozpoczął szczepień. Jedynym krajem na półkuli zachodniej, który nie rozpoczął procesu szczepień, jest Haiti. Władze tego kraju początkowo odmówiły przyjęcia preparatów AstraZeneca z programu COVAX. Teraz szczepionki są niedostępne. Z kolei na sąsiedniej Dominikanie zaszczepiono do tej pory dwadzieścia procent populacji. Haiti znalazło się wśród dziewięćdziesięciu dwóch krajów objętych systemem COVAX, czyli mechanizmem dostarczania ubogim krajom szczepionek przeciwko koronawirusowi. Rząd tego kraju odmówił jednak przyjęcia preparatu AstraZeneca, powołując się na skutki uboczne i powszechne obawy w populacji. Gwałtowny wzrost zakażeń Haiti nie odrzuciło oferty szczepionek COVAX, powiedział Laure Adrien z tamtejszego Ministerstwa Zdrowia. Poprosiliśmy tylko o zmianę szczepionki, którą nam dawali, wyjaśnił. W zeszłym miesiącu na Haiti nastąpił jednak gwałtowny wzrost liczby zakażeń i opór przed szczepionkami AstraZeneca zniknął. Rząd ostatecznie zgodził się na przyjęcie tego preparatu, ale problemy produkcyjne w Indiach i gwałtowny wzrost globalnego popytu sprawiły, że stał się on niedostępny dla mieszkańców tego karaibskiego państwa. Obecnie O N Z nie ma zaplanowanych dostaw szczepionek na Haiti poprzez COVAX. Laure Adrien podkreśla, że teraz nie wiadomo, kiedy w jego kraju pojawią się jakiekolwiek preparaty. Brak testów Haiti do tej pory zgłosiło piętnaście tysięcy czterysta trzydzieści pięć przypadków zakażenia koronawirusem i trzysta dwadzieścia pięć zgonów, ale prawdziwy zakres problemu jest zaciemniony brakiem powszechnych testów. Obserwujemy wysoką śmiertelność, a placówki medyczne są przeciążone, powiedziała Alessandra Giudice Andrea, szefowa haitańskiego oddziału organizacji Lekarze Bez Granic. Frustrację haitańskiego rządu pogłębia fakt, że sąsiednia Dominikana zaszczepiła prawie dwadzieścia procent swojej populacji.